Dzisiaj porozmawiamy o tym, co dosłownie zatyka Twoje naczynia krwionośne i może prowadzić do takich strasznych konsekwencji jak zawał serca i udar mózgu. Być może w Twojej diecie są produkty, które uważasz za nieszkodliwe, ale one powoli szkodzą Twojemu organizmowi. To nie jest mit ani przesada, badania wykazały, że niewłaściwe odżywianie może być jedną z głównych przyczyn chorób układu sercowo-naczyniowego. Wyobraź sobie, że Twoje naczynia krwionośne to rurociąg, przez który płynie krew. Jeśli ten wodociąg się zatyka, krew nie może normalnie krążyć, co prowadzi do tworzenia się skrzepów, zawałów i udarów. Ale co najniebezpieczniejsze, wiele z tych procesów zaczyna się niezauważalnie, bez wyraźnych objawów i być może już znajdujesz się w strefie ryzyka. W tym filmie omówimy, jakie produkty zanieczyszczają Twoje naczynia, jak wpływają na zdrowie i co należy wykluczyć lub ograniczyć w diecie, aby uniknąć poważnych konsekwencji. Zanim przejdziemy do listy produktów, ważne jest zrozumienie, jak dokładnie wpływają one na nasze naczynia krwionośne. Naczynia krwionośne to główna sieć transportowa naszego organizmu, przez którą krąży krew, dostarczając organom i tkankom tlen oraz składniki odżywcze. Ale kiedy w naczyniach zaczyna odkładać się zły cholesterol, tworzą się blaszki miażdżycowe, które utrudniają normalny przepływ krwi. Jeśli nie zwracać na to uwagi, do czterdziestu do pięćdziesięciu roku życia światło naczyń może zwęzić się na tyle, że doprowadzi to do zawału lub choroby niedokrwiennej serca. A teraz przyjrzyjmy się, jakie produkty trzeba ograniczyć lub całkowicie wyeliminować, aby Twoje naczynia pozostały zdrowe jak najdłużej. Tłuste kawałki mięsa, zwłaszcza wieprzowina, kiełbasy, bekon i parówki, zawierają ogromne ilości tłuszczów nasyconych. Podczas smażenia te produkty tracą większość wartości odżywczych, a tłuszcze nasycone ulegają utlenieniu, co prowadzi do tworzenia się blaszek cholesterolowych na ścianach naczyń. Te blaszki z czasem zwężają światło naczyń, utrudniając normalny przepływ krwi i mogąc powodować zawał lub udar. Szczególnie niebezpieczne jest, gdy takie produkty często pojawiają się w diecie bez równoważących je zdrowych produktów, takich jak warzywa czy zielenina. Majonez, zwłaszcza przemysłowy, zawiera tłuszcze trans, które szkodzą układowi sercowo-naczyniowemu. Te tłuszcze podwyższają poziom złego cholesterolu, sprzyjając jego odkładaniu na ścianach naczyń. Ponadto majonez zawiera dużo soli i sztucznych dodatków, co negatywnie wpływa na naczynia, przyspieszając ich starzenie i zmniejszając elastyczność. Regularne spożywanie majonezu i sosów na jego bazie zwiększa ryzyko rozwoju miażdżycy i nadciśnienia.
Produkty wysoko przetworzone, takie jak kiełbasy, parówki i wędliny, zawierają nie tylko tłuszcze, ale też wiele konserwantów, które dodatkowo obciążają naczynia i serce. Te produkty są często bogate w sól i konserwanty, co zaburza równowagę wodno-elektrolitową organizmu i sprzyja zatrzymywaniu płynów. To prowadzi do podwyższenia ciśnienia krwi i zwiększenia obciążenia naczyń, co może powodować ich uszkodzenie. Margaryna zawiera tłuszcze trans, które niszczą strukturę błon komórkowych, pogarszając funkcjonowanie układu naczyniowego. Te tłuszcze zwiększają poziom trójglicerydów i złego cholesterolu, sprzyjając odkładaniu się tłuszczu na ścianach naczyń. Z czasem może to prowadzić do powstawania blaszek miażdżycowych, grożących nie tylko zatkaniem naczyń, ale i pęknięciem ścian tętnic, co może wywołać śmiertelnie niebezpieczne stany, takie jak udar czy zawał. Napoje z wysoką zawartością cukru i dwutlenku węgla negatywnie wpływają na zdrowie naczyń. Zawierają szybkie węglowodany, które gwałtownie podnoszą poziom cukru we krwi, prowokując skoki insuliny i zwiększając ryzyko insulinooporności. Stałe spożywanie napojów gazowanych sprzyja odkładaniu tłuszczu w okolicy brzucha i na narządach wewnętrznych, w tym wątrobie i trzustce. To stwarza dodatkowe ryzyko dla układu sercowo-naczyniowego, zwiększając prawdopodobieństwo zawału i innych problemów. Produkty z wysoką zawartością cukru, takie jak cukierki, ciasta, torty i ciasteczka, mogą poważnie zaszkodzić układowi sercowo-naczyniowemu. Nadmiar cukru we krwi prowadzi do odkładania tłuszczu, podwyższenia poziomu trójglicerydów i tworzenia blaszek cholesterolowych na ścianach naczyń. Ponadto cukier sprzyja procesom zapalnym, pogarszając elastyczność naczyń i zwiększając ryzyko zakrzepów. Fast food, w tym hamburgery, frytki i pizza, zawiera dużo tłuszczów nasyconych, tłuszczów trans i soli. Takie produkty podnoszą poziom złego cholesterolu i ciśnienie krwi. Regularne spożywanie fast foodu wywołuje stany zapalne i sprzyja rozwojowi miażdżycy, znacznie zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić przydatnych filmów o zdrowiu. Awokado zawiera dużo jednonienasyconych tłuszczów, korzystnych dla serca i naczyń. Te tłuszcze pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu, L D L, i podnieść poziom dobrego H D L.
Ponadto awokado jest bogate w antyoksydanty, takie jak witamina E, chroniące komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Regularne spożywanie awokado pomaga utrzymać elastyczność naczyń, poprawia krążenie i zmniejsza ryzyko chorób serca. Oliwa z oliwek, zwłaszcza z pierwszego tłoczenia, to doskonałe źródło kwasów omega dziewięć. Te kwasy zmniejszają stany zapalne w organizmie i wspierają zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Oliwa z oliwek jest bogata w antyoksydanty, chroniące komórki przed wolnymi rodnikami i uszkodzeniami naczyń. Regularne spożywanie oliwy z oliwek zmniejsza ryzyko miażdżycy i zawałów, poprawia krążenie i utrzymuje prawidłowy poziom cholesterolu. Owsianka to świetne źródło rozpuszczalnego błonnika, pomagającego usuwać nadmiar cholesterolu z organizmu i obniżać jego poziom we krwi. Dzięki swoim właściwościom owsianka spowalnia wchłanianie tłuszczów, zapobiegając ich gromadzeniu. Regularne spożywanie owsianki poprawia trawienie i zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Owsianka stabilizuje poziom cukru we krwi, zapobiegając skokom insuliny i chroniąc naczynia przed uszkodzeniami. Orzechy, takie jak migdały, orzechy włoskie i pistacje, zawierają dużo kwasów tłuszczowych omega trzy i omega sześć, wzmacniających ściany naczyń i poprawiających elastyczność tętnic. Orzechy są też bogate w magnez i potas, pomagające utrzymać prawidłowe ciśnienie krwi i wzmacniające układ sercowo-naczyniowy. Zawierają antyoksydanty zwalczające stany zapalne i chroniące komórki. Ważne jest jednak spożywanie ich umiarkowanie, bo są kaloryczne. Czosnek to potężny naturalny środek poprawiający funkcjonowanie naczyń. Zawiera związki siarki obniżające poziom cholesterolu i zapobiegające tworzeniu się blaszek cholesterolowych. Czosnek poprawia krążenie, obniża ciśnienie krwi i zapobiega powstawaniu zakrzepów. To czyni go doskonałym środkiem profilaktycznym przeciw zawałom, udarom i innym chorobom serca. Regularne spożywanie czosnku pomaga utrzymać czystość naczyń i prawidłową pracę serca. Jagody, takie jak borówki, maliny i truskawki, są bogate w antyoksydanty i witaminy chroniące naczynia przed uszkodzeniami. Zmniejszają stany zapalne i zapobiegają tworzeniu się blaszek cholesterolowych. Regularne spożywanie jagód poprawia krążenie i utrzymuje zdrowie naczyń, zmniejszając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych.
Zielona herbata zawiera katechiny, silne antyoksydanty wzmacniające ściany naczyń i zapobiegające odkładaniu cholesterolu. Pomaga obniżać poziom cholesterolu, poprawia elastyczność naczyń i normalizuje ciśnienie krwi. Regularne picie zielonej herbaty poprawia zdrowie serca i naczyń. Omówiliśmy listę produktów, które mogą wspierać zdrowie naczyń lub im szkodzić. Nadmierne spożycie szkodliwych produktów, takich jak fast food, słodycze, mięso wysoko przetworzone oraz produkty bogate w tłuszcze nasycone i cukier, jest związane z większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Produkty te sprzyjają tworzeniu blaszek cholesterolowych, zwężaniu naczyń i zwiększają ryzyko zawału i udaru. Niestety, wiele osób nie docenia niebezpieczeństwa codziennej diety i nie myśli o tym, że skutki takich nawyków mogą pojawić się dopiero po latach, gdy choroba już się rozwinęła. Ale dobra wiadomość jest taka, że dzięki odpowiedniemu odżywianiu można znacznie zmniejszyć to ryzyko. Włączając do diety zdrowe produkty, takie jak owsianka, jagody, zielona herbata, orzechy, czosnek i zielone warzywa, możesz pomóc organizmowi utrzymać naczynia w zdrowiu. Te produkty nie tylko oczyszczają naczynia z cholesterolu, ale też wzmacniają ich ściany, zmniejszają stany zapalne i zapobiegają groźnym chorobom. Najważniejsze nie tylko wiedzieć, ale i stosować tę wiedzę na co dzień. Niech Twoje odżywianie będzie gwarancją długiego, aktywnego i zdrowego życia. Stopniowo eliminuj szkodliwe produkty i zastępuj je zdrowymi, aby Twoje serce i naczynia służyły Ci bez zakłóceń przez wiele lat. Pamiętaj, że nasze zdrowie to wynik codziennych wyborów i możesz wybrać drogę do lepszego samopoczucia i długowieczności.